To są równolegle prace i też równolegle pasje, bo ja na przykład sobie nie wyobrażam bez muzyki życia.
Wstaję rano i chce mi się absolutnie robić to, co robię.
A jak ważna jest przestrzeń, w której pracujesz? Czy zwracasz uwagę na piękno przedmiotów?
Biurko mi pomogło wyjść z pracy paradoksalnie.
Cześć dziewczyny!
Dzień dobry.
Słuchajcie, jak ja was powinnam przedstawić? Jak się definiujecie? Kim jesteście? Zastanawiałyście się kiedyś nad tym?
Ja bym chciała, żebyś powiedziała o mnie, że jestem ilustratorką, bo tym się czuję najbardziej, <laughs> zdecydowanie.
Ale jest też tak, że masz takie dwa równoległe światy, jakby dwa pola artystyczne, na których się poruszasz, prawda? I zastanawiam się, pierwszy to jest ilustracja, zresztą twoje plakaty wiszą za waszymi plecami, a drugi świat to jest ceramika, z której zaraz się napijemy herbaty.
Tak.
I zastanawiam się, jak to wartościujesz, czy w ogóle wartościujesz, czy coś jest ważniejsze od drugiego? Co jest pracą, a co jest pasją?
Nie wiem, czy wartościuję do końca, ale jedno się bardzo mocno łączy z drugim, bo owszem, zajmuję się ceramiką i to jest aktualnie bardzo silna <laughs> część mojej pracy teraz i coś, co uwielbiam, ale w tej ceramice super ważną rolę gra ilustracja właśnie. Ja zawsze się śmieję, że ubieram te ceramiczne obiekty po prostu w moje wzory, ilustracje i tak dalej. Więc myślę, że ta ilustracja jest gdzieś na pierwszym planie zawsze.
Ja się żartobliwie definiuję jako organistka w stanie spoczynku, <laughs> ponieważ jestem muzykiem z wykształcenia i zajmuję się muzyką, ale nie gram. No a ta druga strona mojej działalności to jest pisanie. Pisanie o modzie głównie, o modzie polskiej przede wszystkim. Więc tak to mi się jakoś łączy i przeplata. Jeszcze do niedawna właśnie byłam bardziej muzykiem, a to pisanie było bardziej hobby, ale teraz już właśnie się przepychają te dwa zawody ze sobą.
Jednak, ale jesteś w innej sytuacji niż Magda, bo u ciebie to są zupełnie, wydają mi się te światy nie do połączenia prawie.
Jednak tak. One się nie dopełniają za bardzo. Znaczy czasem zabawnie jest, bo czasem się łączą, bo między innymi zajmuję się dobieraniem muzyki do różnych produkcji, więc czasem na przykład jednego dnia jestem na jakimś pokazie mody, a drugiego dnia rano zupełnie nie jako ta, która była na pokazie, tylko ta, która jest od muzyki, dostaję zlecenie, żeby podłożyć jakąś muzykę pod jakiś making of czy coś, więc to jest czasem zabawne, że to się gdzieś spotyka, ale raczej osobno.
Ale masz takie, tak traktujesz te dwie dziedziny, że któraś jest pracą, a któraś jest pasją? Czy one są równolegle pracami?
Znaczy to są równolegle prace i też równolegle pasje, bo ja na przykład sobie nie wyobrażam bez muzyki życia, absolutnie, bez tego, żeby ta muzyka mnie otaczała. Już prędzej bym sobie wyobrażała, że jednak się mniej interesuję tą modą i tak dalej, chociaż też mnie jakieś takie szerokie jej konteksty fascynują, więc myślę, że no, ani bez jednego, ani bez drugiego bym żyć nie mogła. Więc to jest trudne, jak się nie może żyć bez swojej pracy. Trzeba trochę się nauczyć z niej wychodzić, ale myślę, że to jeszcze tutaj <laughs> podzielimy się doświadczeniem.
Omówimy.
No właśnie, powiedzcie, jak to jest, że macie taką wyraźną granicę, kiedy ta praca się kończy, a zaczyna się czas wolny. Czy to jest tak wszystko pasjonujące, że właściwie mogłybyście nad tą pracą, pasją spędzać godziny i ona płynnie przychodzi po prostu w spędzanie czasu? Czy jest to wyraźnie u ciebie zdefiniowane? Teraz jestem w pracy, a teraz mam czas wolny. Czy to...
Absolutnie nie jest. <laughs> Ale to jest sytuacja, która mi bardzo odpowiada, wbrew pozorom. Cały czas myślę gdzieś tam, wiesz, obrazami i nawet jeśli spędzam czas wolny z przyjaciółmi, czy nie wiem, rozmawiam z kimś na przeróżne tematy, nie ma to znaczenia. Gdzieś tam ta strona jakby moich zainteresowań zawsze się przenika. I zawsze to gdzieś dotyczy tego, zawsze gdzieś mam w tyle głowy.
Ale czy właśnie przez to nie masz takiego poczucia, że właściwie cały czas jesteś w pracy?
Nie, bo ja nie mam w ogóle poczucia, że jestem w pracy.
Aha.
Ja często się zastanawiam nad tym, że jest to szczęśliwa sytuacja, że wstaję rano i chce mi się absolutnie robić to, co robię. Nie mam przede wszystkim stresu z tym związanego. Jedyna część mojej pracy, której nie lubię, to są <laughs> wyceny i taka administracja i z tym sobie czasem słabiej radzę. Ale poza tym to jest absolutnie pure fun and pleasure <laughs> cały czas. Także nie mam... Odpowiada mi ta sytuacja, że to się cały czas przenika. Czas wolny, stawiam taką granicę tylko kiedy wychodzę z domu. Czas wolny to jest dla mnie wyjście z domu, spotkanie się z ludźmi, jakaś inna sytuacja niż siedzenie przy biurku czy w mojej pracowni i tak dalej. Więc
Tak, biurko. Ja sobie przypomniałam naszą rozmowę o biurku, bo biurko mi pomogło wyjść z pracy paradoksalnie, jak sobie, bo pracuję w domu.
No właśnie.
No i tak pracując w domu naprawdę jest ciężko wyjść z pracy czasami, chociaż ja się śmieję, że z drugiej strony często ludzie chodzą do pracy i potem fizycznie z niej wychodzą, ale mentalnie siedzą w niej 24 godziny na dobę. Więc ja sobie zorganizowałam takie biurko.
przy którym tylko siedzę wtedy, kiedy pracuję i nie ruszam stamtąd komputera, mimo że jest bardzo lekki i mogłam go wziąć ze sobą gdzieś do knajpy czy coś. Nie, nie ma opcji. Jak siadam przy biurku, to jestem w pracy, nawet się potrafię umalować rano do pracy i ubrać.
O, to jest świetny patent na domową pracę.
To jest taki mój rytuał, żeby właśnie wejść w to, jakby, że tak jakby mnie po prostu wszyscy przez ten komputer widzieli. Potem zamykam, zazwyczaj się staram, żeby to była 18:00. Gaszę światło przy biureczku, z pracy wyszłam. I staram się już po tej 18:00 nie sprawdzać maili, nie wchodzić na Instagram, jasne, ha, ha, ha.
Ale starasz się.
<laughs> Ale staram się, tak, z naciskiem na staram się. I od kiedy to zrobiłam, to rzeczywiście mi pomogło i mam wrażenie, że stałam się bardziej efektywna, jak po prostu sobie wyznaczyłam godziny pracy. Ale co do, na przykład zabawna sprawa, bo co do muzyki, która mnie właściwie cały czas otacza, to zauważyłam taką rzecz, że na przykład jak jestem, nie wiem, czy u kosmetyczki, czy na jakimś masażu, jak gra muzyka, to ja się nie mogę zrelaksować, bo ja cały czas analizuję, co to jest za tonacja, co to jest za aranżacja, czy ja to znam, czy ja tego nie znam, czy coś tam.
I gdzie byś mogła wykorzystać?
I po prostu, i ostatnio właśnie tak przekonałam mojego fizjoterapeutę, żeby zupełnie nie puszczał niczego i po prostu była taka cudowna cisza i ja w końcu odpoczęłam, bo nie musiałam analizować tego, co cały czas mnie dopada, ale mój tata to ma. Jak jedziemy samochodem, ja chcę mu puścić jakąś super płytę, tata też muzyk, więc po prostu się wymieniamy. Nie, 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 córuś, nie puszczaj mi teraz, bo ja to zacznę analizować, ja nie będę mógł się skupić na drodze, więc to rodzinne chyba.
Czy wypoczywasz w ciszy kompletnej?
Tak. Chociaż czasem się zdarza, że na przykład puszczam sobie jakąś super muzykę i odpływam, bo nie wiem, kojarzy mi się z jakimś miłym wydarzeniem albo nie wiem, z jakimiś fajnymi ludźmi, miejscami i tak dalej, ale odkryłam, to jest całkiem niedawne odkrycie, że jak tak się chce bardzo wyluzować i bardzo oderwać, to właśnie w ciszy. Co mnie trochę zszokowało, ale rzeczywiście tak jest.
A jak ważna jest przestrzeń, w której pracujesz? Czy zwracasz uwagę na piękno przedmiotów? Czy to musi być wykreowane w jakiś sposób?
Mam straszny bałagan. <laughs> Potworny.
<laughs> Czy właśnie przypadkowo i tymczasowo?
Ale wiem, co gdzie jest. Ale wiem, co gdzie jest. Mam potworny bałagan w przestrzeni, w której pracuję, tylko tak rozsuwam miejsce, żeby laptopa postawić. Ale wszystko wiem, gdzie mam. Jak zrobię sobie porządek, to się wkurzam, bo nie wiem. Po prostu tak jest.
Okej. Czy nie jest tak, że, bo tak sobie myślę, że siedzisz mocno w świecie mody i poruszasz się w takiej bardzo wyestetyzowanej przestrzeni, przynajmniej w zamyśle. I zastanawiam się, jak bardzo to przenosisz na swoje, czy to jest też podyktowane twoimi potrzebami wewnętrznymi Kreować w jakiś sposób ten świat, który cię otacza?
No tak. U mnie to wygląda jak na takich memach, które są tam Instagram kontra rzeczywistość, że rzeczywiście jakby tak kwadratową jakąś klatkę postawić na tym moim biurku, no to jest ładne ujęcie, ale poza kadrami <laughs> tego kwadratu jest po prostu chaos. I znaczy, oczywiście wiadomo, no mam ładne rzeczy, lubię mieć ładne rzeczy, nie wiem, lubię się ładnie ubrać, lubię, to mam jakieś ładne obrazki różne w ramkach na tym biurku, ale jednak no nie będę tutaj ukrywać, że wszystko jest takie piękne jak na tym moim Insta, tylko jednak to jest bardziej życiowe, to nazywam tak dyplomatycznie.
Słuchajcie, a jakie macie poczucie teraz przy tym nadmiarze wszystkiego? Bo jak ma się do tego polski rynek właśnie rzemiosła? Czy to jest rynek, który się rozwija? W jakim momencie jesteśmy? Ty go tworzysz, współtworzysz, ty jesteś kronikarką trochę tego, co się dzieje na polskiej scenie.
Ja o nim piszę. No dobrze się dzieje. Znaczy dobrze się dzieje, no jest to z roku na rok coraz lepsza i większa alternatywa dla takiego zalewu takich samych rzeczy albo takich, które są modne i nagle każdy musi mieć po prostu coś. Natomiast no uważam, że jest świetny. No nawet tutaj, jak powiem, jak na to patrzę, że to właśnie nawet na tym moim chaotycznym biureczku mam taką jedną filiżankę,
O, to miło. Cieszę się bardzo.
z której aż żal mi pić, w związku z czym trzymam w niej różne rzeczy, jakieś takie drobiażdżki i ona sobie właśnie tam stoi.
Jak spadnie, w razie czego wymienimy.
No, dobrze. Albo skleimy, bo to też jest ostatnio
<laughs> O,
Czy jest to
modne.
tak.
sposób na otaczanie się rzeczami unikatowymi, sięganie po polskie wzornictwo, po polskie prace?
Tak, ale też jest świetny sposób na prezenty na przykład. Takie polskie. W ogóle mam w tym roku taką ambicję, żeby na gwiazdkę absolutnie nigdzie nie sięgać poza nasze granice, tylko właśnie gdzieś tutaj pochodzić sobie po targach, to już jesteśmy poumawiane i coś właśnie takiego każdemu dać, co jest stworzone tutaj.
A jakbyś miała wybrać 5 produktów takich na prezent właśnie, takich ponadczasowych z polskiego rzemiosła i z dziedziny mody, i z dziedziny designu?
Najlepiej. Oby nikt tego nie oglądał, komu <laughs> to wręczam, ale na pewno torebkę, jakąś taką fajną, na pewno coś robionego na drutach albo na szydełku, jakiś sweter, szalik, fajną czapkę, coś z ceramiki na 100%, jakieś notesy też, bo to przecież u nas genialnie też się rozwija. No i co jeszcze? Piąta rzecz. Co ja bym chciała? Ja bym chciała buty. Też polskie, ale to tak podpowiem, tak, może rodzina będzie oglądać, ale <laughs> co jeszcze? Co jeszcze? A wiem!
Może biżuteria.
Biżuteria tak, ale też na przykład różne, nie wiem, jakieś Dżemy, wypieki, nie wiem, takie rzeczy też, no.
O,
To do mnie zapraszam.
Takie historie.
Ja tak, ja mogę taką listę w razie czego.
No właśnie, no właśnie. Bo to jest też fajnie dać takie coś właśnie zrobione samodzielnie nawet, albo przez kogoś, kto umie. To też jest dobre.
A jak u ciebie? Masz jakieś takie prezenty, które sama sobie mogłabyś podarować właśnie z twojej działki designu?
O, tak, absolutnie. Ja bardzo lubię polskich projektantów ceramiki, porcelany. Teraz jest absolutny boom i w ogóle jakieś szaleństwo, co mnie oczywiście bardzo cieszy. I myślę, że właśnie taki pomysł, żeby obdarować wszystkich, których zamierzamy obdarować na święta tylko polskim wzornictwem, to jest w ogóle tak, idealna opcja, ponieważ tego jest strasznie dużo aktualnie i to jest świetna jakość. To są produkty świetnej jakości. Ja bym na pewno poszła właśnie w plakaty i w ilustracje, bo myślę, że to jest coś takiego super unikatowego. Często te <clears throat> edycje ilustracji czy plakatów się kończą i potem już nie można tego dostać i to zyskuje wartość kolekcjonerską.
Czyli takie krótkie serie.
Tak.
A czy to nie jest też przy okazji taki walor tych prac, myśląc o polskim podwórku, że to nas też wyróżnia w skali światowej, w sensie ta polska szkoła plakatu, długa historia, tradycja tego wszystkiego.
Tak, zdecydowanie.
A patrząc na resztę designu w Polsce, jest coś takiego, co go wyróżnia na tle reszty świata? Jesteś w stanie powiedzieć coś o tym, wiesz, jak to się ma, czy mamy coś takiego, co nas wyróżnia jakoś? No.
Wydaje mi się, że mamy bardzo dużą świeżość w tych projektach i taką wysoki walor artystyczny. Ja kiedy porównuję to na przykład to, co się dzieje u nas na targach rozmaitych, gdzie możemy tych artystów razem zobaczyć, porównuję z takimi targami w innych krajach, to widzę, że tam jednak, no może tak nie powinna mówić, ale często poziom <laughs> kiczu jest <laughs> dosyć spory. A u nas to ma naprawdę świetną jakość artystyczną. Myślę, że ta polska szkoła, czy polska szkoła plakatu, ilustracji, czy właśnie to, co się dzieje w ceramice teraz, to naprawdę nie mamy się czego wstydzić i to jest super poziom po prostu.
Powiedzcie, jak sobie radzicie właśnie z tą różnorodną ofertą na rynku, z tym zalewem właśnie fantastycznych produktów i w modzie, i w designie. W jaki sposób wy wybieracie te przedmioty, którymi się obdarowujecie lub kupujecie w prezentach? Jaki jest klucz do wyboru?
Ja mam taki klucz, nazywam go testowane na Harel, czyli po prostu To, co przetestuję na sobie, to, co mi się podoba, to tak zakładam, że skoro mnie to w jakiś sposób usatysfakcjonowało, no to inni też się z tego ucieszą.
Czyli to nie tylko chodzi o estetykę, ale też o funkcjonalność tych rzeczy.
Absolutnie, absolutnie też.
Aha.
Nie wiem, nawet na przykład, o, no, jakoś tak patrzę na to tutaj <laughs> i patrzę na tę puszkę i sobie myślę, że ja bym sama chciała coś takiego dostać albo komuś dać, dlatego że ja na przykład zbieram puszki. W związku z czym taka puszka po herbacie, no to potem może być, nie wiem, ja trzymam na przykład naklejki, ołówki, różne rzeczy w tych puszkach i to jest takie miłe, bo czuję, że tak, o fajnie, nic nie wyrzucam, właśnie to mi zostaje. A teraz jest bardzo duża moda jeszcze na no waste czy less waste, więc taki prezent, no to w ogóle moim zdaniem jest super.
Czyli puszka z herbatą jest dobrym pomysłem.
Dokładnie, herbata się wypije, a puszka zostanie.
No i też przypomina o osobach, o jakichś miłych momentach.
Też, absolutnie tak, absolutnie. No moja babcia jakoś tak zbierała, nawet miała taką puszkę z księżną Dianą i księciem Karolem, jak brali ślub, bo akurat była wtedy w Londynie i właśnie ta puszka potem stała tak długo u niej, już oni się rozwiedli, a puszka <laughs> dalej była.
Dzisiaj jesteśmy na audiencji u królowej, więc cały czas
O no,
No tak.
krążymy w tych brytyjskich, arystokratycznych klimatach.
idealnie.
Ja pamiętam, że u ciebie na półce też jest parę puszek w kuchni.
Są takie mocno dekoracyjne, ilustrowane te.
Zbierasz, które też pasują właśnie do tego, co robisz.
Tak, bo te puszki są często takimi małymi dziełami sztuki. To są często właśnie limitowane też edycje, bardzo takie dekoracyjne i tak jak Ewa mówi, po wypiciu herbaty są super w ogóle ślicznymi ozdobami w mieszkaniu, pudełeczkami. Bardzo lubię również.
Ale nim opróżnicie te puszki, to powiedzcie, w jakich okolicznościach ubywa z nich zawartość, w sensie w jaki sposób delektujecie się piciem herbaty. Czy to jest okazja, czy to jest herbata w biegu, czy to jest okazja też, żeby pobyć ze sobą i złapać trochę oddechu i dystansu? W jakich okolicznościach właśnie to się wydarza?
Znaczy u mnie jest od rana do wieczora tak naprawdę z herbatą. Po jakiejś porannej kawce takiej pobudzającej, no to już właściwie tylko łażę z tą herbatą. Pełno stoi kubków jakichś niedopitych, ja z nich potem dopijam, bo herbata i na ciepło, i na zimno po prostu idzie. No a jak już taki rytuał, właśnie jak już zamknę swoje domowe biuro, siadam sobie na kanapie, przychodzi do mnie pies, się zwija w kulkę i właśnie ja sobie tutaj włączam jakiś serial i sobie właśnie piję herbatkę.
A jakie najczęściej herbaty sięgasz?
Najczęściej czarne, czasem mi się zdarza jaśminowa, ale raczej czarne i najczęściej Earl Grey albo właśnie jakiś English breakfast czy coś. Takie typowe, bez cukru, czasem z cytryną, ale raczej właśnie takie klasyki.
No właśnie, dzisiaj też mamy klasykę Earl Greya.
Pyszny klasyk.
Ja również jestem w
Stawia na nogi.
<laughs>
opcji klasyka absolutna.
Ja z kolei dwie sytuacje <laughs> obsługuję herbacianie. To jest poranek, kiedy niezależnie jak się spieszę, może nie powinnam tego mówić, bo usłyszą to osoby, które czasem na mnie czekają o poranku <laughs> gdzieś, ale muszę mieć to jest jakieś pół godziny takie dla siebie, kiedy siedzę, piję i na spokojnie rozpoczynam ten dzień właśnie najczęściej z herbatą. A druga sytuacja to jest wanna. Absolutnie zawsze herbata musi być i to jest dla mnie taki wspaniały relaks i w ogóle taka przyjemność.
To jest genialny pomysł.
Oczywiście wanna z bąblami.
Już wiem, co dziś zrobię wieczorem.
<laughs>
No bo to rozgrzewa z zewnątrz i wewnątrz taka sytuacja.
Tak, tak. W ogóle ja już się tak przyzwyczaiłam właśnie do tego, że piję herbatę w wannie, że nie wyobrażam sobie inaczej. <laughs>
Podbieram pomysł.
Bardzo proszę.
Czuję się iście królewsko, nie wiem jak wy.
No idealnie.
My również.
Rozgrzana od środka, zaopiekowana waszym wspaniałym towarzystwem. Bardzo wam dziękuję za te wszystkie inspiracje dotyczące prezentów. I
Dziękujemy. Poprosimy dolewkę.
zakończymy to spotkanie jeszcze herbatką chyba.
Dzięki.
Bardzo, bardzo dziękuję.